Halo, halo, dzień dobry. Witajcie w ostatni dzień lipca. Witaj, Patty, witajcie kochani. E, na początek przeczytam tradycyjnie książkę Kocham Cię na każdy dzień Very Simon. Ponieważ nie ma miłości bez kompromisów, zawarliśmy taki układ. Tam, gdzie niezbędne są ustępstwa, spotykamy się po środku. Bardzo piękne. I zobaczymy, co medytacje leczące duszę i ciało, nasza kochana Louise Hay, co ma dla nas dzisiaj. Praca. Jestem całkowicie tu, gdzie jestem teraz, bo tutaj się czegoś nauczę. Moje serce promienieje dumą, gdy myślę o pracy, którą wykonuję. Uwielbiam wstawać rano ze świadomością, że mam dziś ważną pracę do wykonania. Moja praca jest dla mnie wyzwaniem, ale też głęboko mnie satysfakcjonuje. Każdy dzień rozpoczynam od błogosławienia z miłością mojej aktualnej sytuacji. Wiem, że każdy dzień pracy jest tylko kolejnym stopniem prowadzącym mnie do celu na mojej drodze. I jestem właśnie tu, gdzie jestem, z powodu moich wzorców myślenia. Jeśli nie lubię być tu, gdzie jestem, dokonuję pewnego wysiłku psychicznego w celu połączenia się z boską mądrością głęboko w moim wnętrzu, gdzie cały czas otwierają się nowe drzwi. Tutaj zawsze jestem aktywna i twórcza. Pamiętam przecież, że w moim ciele przez dwadzieścia cztery godziny na dobę pracują miliony komórek, które dokonują niezwykłego dzieła. Tak jak one troszczą się o swoje, tak ja dbam o swoje, starając się sprostać wyzwaniom pojawiającym się wokół mnie. Pracując na tym świecie, nadaję kształt działaniu mojej wyższej mocy. I jeszcze wezmę książeczkę tą Odważ się żyć odważnie. To taka mała książeczka i zobaczymy, co z odwagą dla nas dziś. Boże, obdarz nas łaską, abyśmy mieli odwagę czynić to, co powinniśmy, obyśmy nie zawahali się z powodu słów płynących z ludzkich ust.
ani przez troskę o nasze własne życie. Wzywają nas wielkie sprawy, dowartościowywanie kobiet, wychowanie dzieci, tłumienie nienawiści, walka z nędzą, walka o bezpieczeństwo i jeszcze wiele, wiele innych. Wzywają nas głosami, w których dźwięczy wysiłek, poświęcenie, a nawet śmierć. Obyśmy wiedzieli, jak im odpowiedzieć. Jeszcze pozwolę sobie przeczytać z książeczki Tereski Synoradzkiej Recepty na szczęśliwe życie. To prezent dla mnie. Dziel się z ludźmi tym, co masz pięknego. Zobacz piękno ziemi. Świat się zmienia. A więc tyle przesłań. Pati, witaj, dla Ciebie przesłanie dobrostanu. Dziś spotykamy się na siedemnastym codzienniku. Patrzcie, jak to czas leci. siedemnaście to jest liczba dusza. siedemnaście to jest też pod specjalną opieką sił wyższych. Więc jeżeli ktoś z Was urodził się siedemnastego dnia bądź z dnia i miesiąca, ma siedemnaście, na przykład dziewięć i osiem, siedemnaście, to jest pod szczególną opieką sił wyższych. To jest wpisane w portrecie. A więc Pati, dla Ciebie. Przez, jak zaczęłam mówić, że dziś takim tematem wiodącym będzie uczciwość i szczerość w relacjach. Spróbuję troszkę powiedzieć o tym, ile to niedomówień, ile trudnych sytuacji wynika tylko dlatego, że ludzie sobie nie mówią wprost. Zaczynają domniemać, zaczynają szukać, zaczynają obgadywać jeden drugiego i to nie przynosi nic dobrego tak naprawdę. A więc jeśli chcemy, żeby nasze relacje były fajne, oparte na uczciwości i szczerości, jednym z elementów jest właśnie mówienie wprost, co wcale nie jest łatwe, bo myślimy o tym, że ktoś się obrazi, że sprawimy komuś przykrość i tam tysiące różnych rzeczy. Ja jestem osobą, która bardzo szanuje i ceni, jeżeli ktoś mówi wprost. Nawet te trudne rzeczy.
Bo jeżeli ktoś mówi wprost, to jest odważny. Ma odwagę stanąć w tym i powiedzieć: słuchaj, wkurza mnie to, co robisz, czy to, co mówisz. Ja nie muszę tego przyjąć, rozumiecie, bo każdy pracuje i działa tak, jak, tak, jak to dla niego jest dobre, ale mogą, mogę przyjąć sugestie. Dużo takich sugestii dała mi obecna na naszym spotkaniu Patty. Na przykład ta, ta grafika z tyłu to jest jej praca. Dzięki jej pracy, życzliwości, je, dla fest-, do, do festiwalu ten, to zdjęcie to jest też piękna praca Patty. A więc my jesteśmy na takim, na takim etapie relacji, że sobie możemy powiedzieć wprost i żadna z nas się nie obrazi. I to jest bardzo cenne i chylę czoła Patty, że, że tak właśnie jest i cieszę się, że spotkałam Cię na swojej drodze, bo potrafisz właśnie zadbać o swoje granice, powiedzieć, zezłościło mnie to, to już za dużo, czy tam <laughs> teraz nie, mówiłam, żeby mi nie przeszkadzać. Jest okej. Jest okej, jeśli na przykład nie obrażam. Natomiast no, jest dla mnie trudne, jeżeli ktoś taki, ja to nazywam, jest cichociemny, taki, taki za plecami, wiecie, szemra, szusza i, i potem jest takie zamieszanie ogólnie, jeżeli jesteśmy w grupie czy w grupce znajomych. Nawet jeżeli to jest trudne, postarajcie się podać, oczywiście na ile potraficie asertywnie, nie? Żeby też kogoś nie zaatakować tak mocno, żeby nie, nie było przekroczenia tych granic, nie? Ale mówmy, to mnie złości, to mnie wkurza, bo jeżeli mówimy o swoich uczuciach, emocjach, to nie obrażamy nikogo, bo ja nie mówię, ty jesteś wkurzająca, tylko mówię, wkurza mnie, czyli nie, ja mówię o swoich uczuciach, jak robisz to i to, czy jak mówisz to i to, czy tam to mnie wkurzyło. Czyli cały czas mówię o sobie i zauważcie, jeżeli mówimy o sobie, co nam to zrobiło, to drugi człowiek się nie obraża. No raczej nie, nie obraża, bo czasami no, zdarza się, że ludzie to inaczej rozumieją. A więc to taki mały sygnał płynie, żeby to nie były jakieś wywody, wykłady o tej szczerości, jeżeli macie własne doświadczenia o uczciwości, szczerości w, w relacjach, albo co nieuczciwość i nieszczerość do czego doprowadziły w waszych relacjach, to napiszcie to proszę na, na, na czacie. Patty, dla ciebie przesłanie dobrostanu. Moje życie jest darem od Stwórcy. Moje życie jest błogosławione. Otrzymuję wszystko, czego potrzebuję. I słowa mocy dla Patty.
Jestem uważna, otwarta i spokojna. I małe przesłanie iluminacji i inspiracji Ewy Foley. Nic ani nikt poza mną nie ma mocy irytowania mnie bez mojej zgody na to. I inspiracja tradycyjnie starym sposobem mam tu wodę, ale czasami jak się przerzucało kartki, jak się czytało coś, nie? To tak <laughs> przerzutem oje ślinka. I e, kolejne przesłanie, Patrycjo. Lepiej popatrzeć prawdzie w oczy, niż zamartwiać się, że jej nie znasz. I przesłanie anielskie dla Pati. Anioł bytu. Jego przesłanie brzmi: moja dusza spoczywa w prawdzie, że mój byt jest wieczny. Piękne. I jest z nami pani Krystyna Dyker. Bardzo proszę o przesłanie, bardzo proszę, już wyciągam. Miło mi, pani Krystyno. Przesłanie dobrostanu dla pani Krystyny Dyker. Inspiruje mnie boskie światło. Moje życie jest bogate i doświadczam dobrostanu. I słowa mocy dla pani Krystyny. Wiem, że istnieją nieograniczone zasoby dobra we wszystkich obszarach mego życia. I inspiracja. Jestem tak samo nieograniczona jak mój Stwórca. Bardzo piękne. Są osoby na wizji, a więc jeżeli życzycie sobie przesłanie, to bardzo proszę, napiszcie i ja wyciągnę. I przesłanie anielskie. Anioł stróż dojrzałości, pani Krystyno. Jego przesłanie brzmi: przyjmując odpowiedzialność, buduję też swoją siłę. A więc to były nasze przesłania. Ja jeszcze wyciągnę przesłanie na nasze spotkanie z dobrostanu. Zobaczymy, co tu dla nas jest. Każdy oddech wypełnia mnie dobrem, zdrowiem i bogactwem. Jestem silna, jestem miłością. I słowa mocy. Napiszcie w międzyczasie o tej uczciwości i szczerości w relacjach. Czy mieliście takie relacje, w których byliście uczciwi i szczerzy? Uczciwy mówimy to, co czuję, co myślę.
Tak jak umiemy, nie zawsze umiemy, może ze spokojem, z taką asertywnością, ale starajmy się nie przekraczać. Czyli wiecie, nie, nie robić sobie wędrówki, jak ja to mówię, w czyjeś granice, w czyjeś życie, na ile to możliwe, bo skuteczne jest to wtedy, kiedy mówimy o swoich odczuciach. Zauważcie, że kiedy pójdziecie gdzieś, w urzędzie czy gdzieś, spraktykujcie. Jak coś jest nie tak, to spróbujcie powiedzieć, przepraszam, czy ja dobrze zrozumiałam, że to jest tak i tak? Wiecie, przepraszam albo przepraszam, proszę mi pomóc. Nie jestem pewna, czy dobrze zrozumiałam. Zobaczycie, jak często odwraca się to wszystko o, o wiele, wiele stopni, z czym żeście przyszli. To takie magiczne słowa. Przepraszam, proszę mi pomóc. Przepraszam, nie jestem pewna, czy, czy pewny, czy dobrze zrozumiałam. Czy to jest tak i tak? Albo czy można powtórzyć? Patty pisze, ja umiem po poznaniu kogoś, bo na początku bardziej obserwuję siebie i tą osobę, której nie znam. Nie, to jest okej. I to jest okej, bo rzeczywiście mm, czasami możemy, jak to się mówi, naciąć, bo z mojego doświadczenia przez wiele lat, pracując z ludźmi uzależnionymi, współuzależnionymi, dorosłymi dziećmi alkoholików, to z syndromem D D A, dzieci z tym syndromem mają, mają taką jedną z cech, że zrozumieją po swojemu, uwierzą w tą prawdę, która na przykład nie jest zgodna z tym, co my powiedzieliśmy, w jaki sposób powiedzieliśmy. Każdy odbiera po swojemu, to żeby było jasne, ja to rozumiem. Tylko syndrom D D A ma ten, ten taki aspekt, że Ja może pokażę ten me- mechanizm. Spróbujcie nalać do szklanki wody i przez tą szklankę zobaczyć kogoś, kto stoi obok was albo coś. Albo do butelki. Jest wykrzywione to, na co patrzymy. I tak widzi alkoholik, czy narkoman, czy jakąś inną substancję, ale tu bierzemy wodę, bo najłatwiej nam butelkę z alkoholem porównać. Tak widzi alkoholik świat przez pryzmat butelki. Za nim jest żona. I żona alkoholika widzi, czy mąż widzi świat poprzez alkoholika i przez tą butelkę, czyli już podwójnie rozmyte. Dziecko alkoholika widzi świat przez mamę skupioną na ojcu pijącym. Ja, i, i, i mama, i tato, ale tak już utarło się, że się mówi o liczbie, o, o mężczyźnie. I teraz <clears throat> dziecko widzi świat, tak jak powiedziałam, przez mamę, przez alkoholika i przez ten pryzmat rozmytej butelki. Widzi świat wykrzywiony. Więc to najprościej. Dzieci jakby ponoszą najtrudniejsze konsekwencje. Patty pisze, ważny temat. To też szczerość w relacji z osobami starszymi od nas oraz dziećmi, które rozumieją więcej niż myślimy. Tak, to prawda. Więc jeżeli rozmawiamy szczerze, to jak podjęłaś dzieci, dzieci kochają od nas usłyszeć, że my też czegoś nie wiemy albo nie rozumiemy i nasze przepraszam. Najzwyczajniej w świecie powiedzieć, jak nam każdemu się coś wyrwie. Przepraszam, zapędziłam się, wcale tak o tobie nie myślę. Dzieci bardzo cenią, jak się przyznaje rodzic do winy. Dzieci też lubią słuchać, jacy byliśmy my w dzieciństwie, nie wiem czy, a już szczególnie wnuki, jak ktoś ma, to wie, jak to lubią bardzo słuchać. Ja miałam, no mam wnuczkę, tylko że ona już dziś ma dwadzieścia dwa lata. Jak przyjeżdżała do mnie, to ciągle mi prosiła, żeby mi opowiedziała o szkole, ponieważ ona była bardzo grzeczna.
A ja byłam raczej niegrzeczna, więc te dzieci grzeczne, to znaczy ja nie byłam jakąś chuliganką, nie, tylko miałam tam swoje takie różne, no takie życie bogate. I ona bardzo lubiła tego słucha. A powiedz jeszcze raz, powiedz, wiecie, to aż było momentami męczące, bo i śmiała się do rozpuku, bo to było dla niej obce jak. I to było dla niej też ważne, że babcia potrafi powiedzieć, że gdzieś tam w dzieciństwie też była niegrzeczna albo czegoś nie wiedziała, nie umiała. Bardzo lubią to dzieci usłyszeć i wiedzieć. Także nie, nie, nie bójmy się przyznać do tego, że czegoś nie wiemy, nie zrozumiemy, czy do swoich dzieci, czy do, do, do re-, w relacji kogoś koleżeńskiej, czy coś, to nie jest wstyd po prostu nie wiedzieć. A więc przeczytam teraz dla nas przesłanie dobrostanu. Cenię wszystko, co świat ma mi do zaoferowania. Wiem, że to, co mnie spotyka, służy mojemu najwyższemu dobru. Otwieram się na cuda. Krystyna pisze, jak każdy. Tak. I słowa mocy dla nas na dzisiejsze spotkanie. Stwórca kocha mnie bezwarunkowo na każdym etapie mojego życia. Bardzo piękne. I weźmiemy malutkie przesłanie. Kto jeszcze chce, żebym wyciągnęła przesłanie, proszę napisać tu na czacie, jak Patty, pani Krystyna. Piękne przesłanie. Świętuję moją zdolność do kreowania własnego życia. Świętuję moje życie. Jakie piękne. I przesłanie dla nas, anioł stróż dzieci. Czczę tkwiące we mnie drogocenne dziecko. Podtrzymuję i pielęgnuję wszelkie nowe początki. Tu jest dla nas przypomnienie o naszym wewnętrznym dziecku. Czy zapomnieliśmy o czymś, czy zapomnieliśmy zadbać o nasze wewnętrzne dziecko? Czy ktoś jeszcze chciałby się podzielić ty, o tej uczciwości i szczerości w relacjach? Co jest dla was ważne? Wy, wchodząc w relacje z innymi ludźmi, Co wy cenicie? Bo ja, tak jak powiedziałam, ja cenię bezpośredniość. Ja potrafię też powiedzieć bezpośrednio. Potrafię powiedzieć wprost w oczy, nie bój się. Często przez to jesteśmy niewygodni i nielubiani, bo nie lubi się, jak ktoś mówi tak wprost, nie? Bo nie wszyscy są gotowi to przyjąć. To jest jasne, że nie chodzę i każdemu nie klepię, bo, bo może ktoś tego nie potrzebuje, ale jak jesteśmy w relacji, to warto jednak to powiedzieć, co nas uwiera, z czym się nie zgadzamy, bo czasami kilka słów wyjaśnienia powoduje zupełnie inny bieg sytuacji. Ja tradycyjnie wyciągnę przesłanie dla Zygiego, autora naszego projektu Netify, z którego to kanału transmituję. Otworzyłam ten kanał jako nowy i dołączyłam do projektu Netify Zygiego z Teksasu, Agnieszki Stalkoper i Michała Tomaka. I dzięki temu poznałam na przykład Patty, będzie tu audycja z Anetką, poznałam również Anetkę, Anię Sadowską, dzięki której trafiłam do tego projektu, znałam trochę wcześniej, także mm, poznaję tutaj takich fajnych ludzi. Cieszę się bardzo, że jestem w tym projekcie i że mogę do Was transmitować taki codziennik. Zygi dla Ciebie. Czuję wszechogarniający spokój, ponieważ wiem, że Stwórca mnie kocha i troszczy się o mnie w każdej chwili. To jest cudne poczucie, ponieważ ja też mam takie poczucie, że Stwórca kocha mnie i się mną opiekuje. To jest tak, że o ile łatwiej się żyje. Ja, mając tu przeświadczenie, oglądałam codziennik Zygiego i on tam mówił trochę o tym, co tam jest transmitowane w Stanach i tak dalej, że już nic nie będzie takie, jak, jak widzieliśmy, że już pomału to na glinianych nogach wali się, ale to tylko kwestia czasu. I dla Agnieszki Stalkoper przesłanie. Czuję się kochana, zasługuję na to, co najlepsze. Jestem zamożna i spokojna o przyszłość. No proszę, jakie piękne przesłanie. I dla Michała Tomaka.
Jestem dobrą i piękną osobą, wewnątrz i na zewnątrz. Przyciągam pozytywnych i kochających ludzi. I teraz zobaczcie, z jakimi wspaniałymi ludźmi z Pati jesteśmy. Do kogo przystajesz, takim się stajesz, jak to mówią, prawda? Kochani, dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Zapraszam tradycyjnie na jutro. Jaki temat? Może macie, może macie jakieś inspiracje na temat, którym jutro się tak trochę zajmę w codzienniku. Powiedzcie innym ludziom, że codziennie o osiemnastej transmituję na żywo i można przeczytać przesłania, możemy tu nawzajem się podzielić i budować społeczność, wirtualną, ale społeczność. Krysio pisze, Krystyna pisze, Dyker, nie możemy oceniać innych, bo nie wiemy, co przeżywa. Nie wiemy, jaka jest jego sytuacja w domu. Pozory mylą. Dokładnie tak, dokładnie tak. A tak wielu ludzi z taką lekką ręką mówi o drugim człowieku. A gdyby w jego życiu był chociaż godzina albo jeden dzień, to nie wiem, czy by wytrzymał i wytrwał. Dziękuję serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję, że byliście ze mną. I jeszcze raz zapraszam na jutro na osiemnastą. A jeszcze zapomniałam puścić baner, żeby Was zaprosić na Festiwal Świadomego Życia i Zdrowia w Bolesławcu. siódmy ósmy październik. Pati pisze, może sugestie tematów w komentarzach. Tak, bardzo proszę. A więc bardzo proszę pod tym filmem tutaj, jak będziecie odsłuchiwać później, czy teraz słuchacie, bo jest więcej osób na wizji, napiszcie swoje tematy, którymi chcielibyście się zająć. Czy temat na przykład właśnie dorosłych dzieci alkoholików, czy dorosłe dzieci dysfunkcjonalne, dysfunkcjonalnych jest bardzo dużo, czy współuzależnienia, czy uzależnienia, czy macie jakichś tam bliskich i chcielibyście coś tam o tym. Oczywiście to nie będą wykłady, bo tych wykładów jest pełno, ale żeby pewne rzeczy zrozumieć, jeżeli macie kogoś bliskiego, przyjaciela i chcielibyście pomóc, może potrzebujecie jedno zdanie takiej iskry, to zapraszam, żebyście pisali w komentarzach i zapraszam do udostępniania tego mo- mojego filmiku. Nie wiem, gdzie macie, może jakieś społeczności. Mówcie ludziom, że jest codziennie taki codziennik u Zosi Golis, gdzie są same pozytywne rzeczy, mimo że trudne tematy są poruszane. Dziękuję, że byliście ze mną. Do jutra, pa pa.